Hehehe, widzowie, w dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w mm, G T A pięć i to będzie seria Stunt Challenge. Ta, nie kopiowanie od Kalucha. O, nie no, e, no bo y, ogólnie y, lubię, znaczy, no po prostu chcę robić stunty i, i no i będziemy robić stunty i na razie to będą takie łatwe, chociaż no, dla mnie to są i tak trudne, ale no i, i tyle, więc no, s-, y, stawcie lajka i suba i no lecimy. Stancie właśnie, tak. Ym, jedziemy sobie, jedziemy sobie właśnie tutaj, gdzie ja byłem, jedziemy sobie tak, tutaj. Jedziemy sobie, rozpędzamy się, rozpędzamy się i wybijamy się stąd, mniej więcej, no tak stąd. Nie musimy robić za, żadnego flipa, po prostu lecimy i próbujemy lądować gdzieś tutaj, na, najlepiej tutaj na dachu, nie gdzieś. Więc, ym, no. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tepniemy się gdzieś tutaj mniej więcej. O, dobra, jedziemy. Rozpędzamy się tutaj. Dobra. Oj, no nie, no nie. No i dobra, już koniec tak naprawdę. Co to?
Oh, crap, that hurt.
Dobra. Dobra. Nie udało nam się, jak, jak widać. Ale to nic. Yy, jedziemy. <laughs> Jak znowu na, tam jakieś auto pojawi, to wkurzę się mega. No dobra. Jedziemy. Nie. Ej. C-, c-, znowu? C-, co jest? Dobra. Proszę cię. Nie no. O nie. O. Y. Co się stało? Ten kamer ten wielki kurde, znowu tak patrzę i film znowu kamer. A dobra, nie chodzę drugą stronę. Dobra, pa, wylatujemy tam. O nie. What the hell? A bo sobie po, podwiększę chociaż troszkę prędkość, chociaż no nie wiem, czy to będzie dużo. Troszeczkę to tak, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. To jest taki łatwy stunt. Znaczy no, dla mnie nie, ale podobno ogólnie dla każdego by był łatwy. Proszę cię, no tak blisko! Chyba... A, chyba najbliżej do tej pory. Ło! Dobra, teraz dało mi super prędkość. Nie, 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 nie wytrzymam. Znaczy, no, poziom ten aut. Chociaż tyle. Więc teraz na spokojnie jedziemy. Już tam widzę, że jadą, no ale dobra. Dawaj, dawaj, no, tak blisko. Nie no, bez...
Nie wiem, czy nam się uda to zrobić kiedyś. Zobaczymy. No proszę, doleć tam. Jest! Jest! Dobra, chyba, chyba, chyba udało nam się. Więc pierwszy, pierwszy yy, tutaj stancik zaliczony. Nawet w sumie dobrze to wygląda, wyglądało, jak tutaj się tak odbiliśmy fajnie. Więc dobra, to był pierwszy stancik. Yy, I no, lecimy do drugiego. Teraz pan, pan montażysta, czyli w sumie ja, <laughs> ale no. Yy, no tutaj da jeszcze raz, yy, no, yy, scenę, no, no scenę jak tutaj to, to jechałem i widzimy się w kolejnym stancie. Bye. Okej, także jesteśmy na kolejnym stancie. Yy, więc teraz wam pokażę, o co w tym chodzi. Więc tak, jesteśmy tutaj, idziemy sobie tak tutaj, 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 wybijamy się stąd i musimy wlecieć na to. Jak nam się uda, no to... Więc no, więc musimy tutaj wlecieć. Więc dobra. Spróbujemy najpierw tutaj. Oj, oj, chyba się chyba nie uda. O, no nie. No i oni już tam strzelają. Ajajaj. O Jezus, jeszcze strzelają. No nie no, on już, on, on już czeka. Ale dobra, blisko jest, dobra, nie czeka. No nie! Dobra, to już było najbliżej. Nie no, teraz to już... Oj! Dobra, chyba na koniec tutaj zrobię. Kurde no. Nie da się. U, u. Nie, dobra, to było chyba najlepsze do tej pory.
Ah, something don't feel too good.
Okej.
Wreszcie! Nie no, ja bym... Czyżby się uda sta- udał stunt. Dobra, patrzcie to. Żartowałem. Dobra, jak teraz zostawisz, zostawisz lajka i suba, to, to zrobię tego stunta. Patrz to. Ja ci mówię, nie? Patrz to. Nie gadaj! Jest! To, to, bez cięć, to czy teraz nie było w ogóle to wycinane, że kilka razy za pierwszym razem, znaczy no jak to powiedziałem, to i się udało. Jest, no w końcu. Dobra. No i witamy na... Nie wiem gdzie sobie. Witamy na y, wieżowcu, tak, no, o. Jest. Udało nam się w końcu. No fajnie, fajnie to było nawet. Idealnie jak powiedziałem, że jeszcze... Mam nadzieję, że zostawiliście lajka i suba teraz. Teraz musicie już, nie? Dobra, no to, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba. No i tyle. I pan, znaczy pan montażysta wam jeszcze pokaże to jeszcze raz, a i no, a my widzimy się w kolejnym filmiku albo w kolejnym Stunt Challenge. Zobaczymy. Więc to tyle i no, bye bye! Nara!